Cześć wszystkim, z tej strony Witek. Dzisiaj jestem na budowie willi Kung Hao Tara. Jest to ten sam deweloper, który również buduje Kana, Peony i Rose. I tutaj poniżej, zaraz Wam pokażę, buduje również Kung Hao Valley. I teraz pójdziemy do willi, która jest takim pierwowzorem tej willi Kung Hao Valley. Ona już jest wybudowana, taka okrągła. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda. Ta nowa inwestycja będzie składała się z 10 okrągłych willi, dokładnie tak. Wszystkie z widokiem na morze, wszystkie z widokiem na zachód. A teraz wejdziemy do środka. Nowe wille Kung Hao, wszystkie będą miały widok na morze, podobnie jak tutaj. Każda willa ma dwie sypialnie, 220 m². Różnica między tą willą, w której teraz jestem, a nowym Kung Hao jest taka, że tutaj w tym miejscu będzie taki olbrzymi, półokrągły basen. Tu Wam go wrzucę na przebitkę, jak to wygląda w wizualizacjach. Na tym poziomie, na którym jesteśmy, będzie taras, basen, duży living room, kuchnia i łazienka. A teraz przejdziemy się na drugie piętro. Tam będą dwie sypialnie i dwie łazienki. Tu będzie jedna sypialnia, tu będzie ściana, tu gdzie stoję będzie druga sypialnia. Wszystkie oczywiście otwierane całkowicie drzwi półokrągłe z tarasem. Tutaj jest garderoba, łazienka, a tutaj zobaczcie, akurat w tym projekcie wanna wygląda tak. Standardowo w tym projekcie nowym Kung Hao wanny będą niestety standardowe. To jest willa tak naprawdę Kung Hao Tara. Jest to olbrzymia willa, bo łącznie ma 1400 metrów, parking na 7 samochodów, a ten domek, w którym jesteśmy, to tak naprawdę jest domek dla gości w tym projekcie. No ale to wiadomo, zupełnie inna skala. Ale też pokazuje jakość dewelopera, jak on buduje.